Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, co to za budynek w kształcie rotundy stoi zamknięty w kleszczach tramwajowych na Alei Solidarności przy Placu Bankowym? Charakterystyczny element na jej szczycie, czyli szpica ze złotą kulą, wskazuje, że była to studnia. Jej nazwa również może Wam się wydać znajoma. Jest to Gruba Kaśka, dużo starsza siostra studni infiltracyjnej ulokowanej w nurcie rzeki Wisły.
Gruba Kaśka powstała w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku na podstawie projektu Szymona Bogumiła Cuga i jej przeznaczeniem, jak każdej innej studni, było zaopatrywanie w wodę miejscowej ludności.
Jej głębokość wynosiła sześć i pół metra, a wodę czerpano czterema ręcznymi pompami, których ramiona wyprowadzono na zewnątrz przez podłużne szczeliny w ścianach.
Gruba Kaśka przed wojną stanowiła centralny akcent placu Tłomackie i znajdowała się tuż przed Wielką Synagogą, która to zlokalizowana była mniej więcej w miejscu dzisiejszego Błękitnego Wieżowca.
Niestety, działania wojenne oraz fakt, że Tłomackie znalazły się w obrębie warszawskiego getta podczas drugiej wojny światowej, sprawiły, że przedwojenne centrum życia żydowskiego jest dzisiaj częścią warszawskiej arterii, a mianowicie trasy W Z. Oczywiście Gruba Kaśka z osiemnastego wieku nie zachowała się w oryginale. Współczesna, powojenna wersja swój wygląd zawdzięcza gruntownej renowacji przeprowadzonej w dwa tysiące czwartym roku i sfinansowanej przez M P W I K. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania naszych kolejnych filmów. Do zobaczenia. Cześć!